Hej wszystkim, hej puszkozbieracz. Pokażę dzisiaj moje zbiory, jak miesięczne. Trochę tego jest. Tutaj trochę złomiku, tam złomiku. Taki dzbanek, może ktoś by chciał. Tutaj takie kabelki aluminiowe. Nie wiem, jak je wydostać. Ktoś może coś wie. Może powie, co zrobić z nimi. Tutaj tyle butelek. Tu są te. Tutaj jeszcze w torbie. Nierozładowane. Tu jest taka miedź. Może ktoś wie, co zrobić z taką miedzią. Zobaczcie sami. Dużo miedzi. Mam taki akumulatorek. Może komuś by się przydał. Nie wiem od czego to jest. Tutaj taki trochę rzeczy. Może komuś coś się przyda. Taki dzbaneczek fajny. Pełny, dobry. Tutaj takie skarby. Mam nawet zdjęcie Żydka. Piękne zdjęcie. Tu same puszki. Tu puszki. Tu puszki. Pod spodem puszki. Dzisiaj będzie sprzątanie tutaj. Wszystkie ogarnąć trzeba. Porobić. Takie rzeczy. Takie skarby. Jakieś. Tu następne. O. Ładne półmiski. Nawet się znalazły. Kieliszek ładny. To trzeba wyczyścić. To tu jeszcze pokazać wam. Tu trochę słomiku. I takie różności jeszcze tutaj. O, czajniki do rozebrania. Wszystko do pracy. Trochę pracy jest. A tu jeszcze takie półmiski fajne mam. Ładne. A kutry to są chyba. Się nie mylę. Bardzo ładne. Sygnatura jest jakaś. Jest jakaś bohem. Trzeba wyostrzyć trochę.
No. Takie. Tu dwa zlewiki. Nawet kosa jest. Muszę dzisiaj to ogarnąć wszystko. Tu takie coś. No, pieciarnia. Cała. Do ogarnięcia wszystko. Trochę pracy jest tutaj. To jak coś, to podpowiedzcie. Jak oskurować te kabelki aluminiowe. Tą miedź, tą grubą, co pokazywałem. Trochę jest już nazbierane. Tam woreczki z puszkami, trzy pełne, jeden połowa, muszę dopełnić. Tutaj o, też aluminiowe jeszcze. Tu żelazne puszeczki. Tu takie akwarium fajne. Chyba na giełdę staroci jechać. A tutaj takie dyski, ktoś może potrzebuje. Nie wiem, od czego to są. Chyba od komputera jakiegoś. Asus. Tutaj drugi. No nie wiem, do D V D może. Tak bardziej pokażę. Tutaj taki młyneczek. Wszystkiego jest po trochu. Trzeba wziąć się za pracę i trochę posprzątać to. Ogarnąć ten temat z tymi puszkami, z tym wszystkim. Buteleczkami. Zobaczcie sami, ile jest. Dużo tego jest. Naprawdę dużo. Od, od czego tu zacząć? Chyba od puszek zaczniemy. No trochę pracy jest. To już zacząłem tutaj robić sobie porządek mały. Tymi puszkami. A tak pozdrawiam. Łapka w górę. Zostawcie subika. Pozdrawiam. Jeszcze obejrzymy raz. Pokażemy chwilę. Tyle tego mam tu.